Witam Państwa. Tematem dzisiejszego wystąpienia będą problemy związane z powrotem obywateli polskich, byłych obywateli polskich, z powrotem do kraju. Coraz więcej osób powraca do kraju z terenu Skandynawii, z terenu Francji, z terenu Włoch, z terenu Stanów Zjednoczonych. Powracają do kraju najczęściej posiadając już określone uprawnienia emerytalne na skutek pracy, którą tam wykonywali. Osoby, które z Polski masowo wyjechały w sześćdziesiątym szóstym, sześćdziesiątym siódmym roku, no to mamy prawie czterdzieści lat czy więcej pracy. Zatem korzystnym jest powrót takiej osoby, takich osób do Polski, bo koszty życia są mniejsze. Zresztą kwestie sentymentalne również nie są tutaj bagatelne. Często przy tej okazji popełniamy różnego rodzaju błędy związane, bo osoby te najczęściej starają się nabyć nieruchomość na terenie Polski. I będę właśnie mówił dzisiaj o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców, bo taka osoba powracająca do Polski, między innymi, nie musi, nie musi to być Polak, który z Polski wyjechał, taka osoba najczęściej stara się nabyć mieszkanie, stara się nabyć nieruchomość, stara się nabyć lokale użytkowe i wiele innych. Proszę Państwa, należy się zastanowić, kto to jest taki cudzoziemiec, o czym chyba dwa czy trzy spotkania temu już mówiłem, że jest to osoba fizyczna nieposiadająca obywatelstwa polskiego, że jest to osoba mająca siedzibę za granicą, że jest to osoba nieposiadająca osobowości prawnej, spółka osób tych, o których wyżej była mowa. I jest to osoba prawna i spółka handlowa, która nie posiada osobowości prawnej, a ma swoją siedzibę na terenie Polski, kontrolowana bezpośrednio lub pośrednio przez osoby lub spółki wymienione znowuż wyżej. Co to jest takiego nabycie nieruchomości w świetle ustawy o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców? Proszę Państwa, otóż na ogół rozumie się nabywanie nieruchomości, że jest to kupno-sprzedaż takiej nieruchomości. Ale w świetle przepisów ustawy, o której tu mówię, nabycie nieruchomości to jest nabycie prawa własności nieruchomości lub prawa użytkowania wieczystego na podstawie każdego zdarzenia prawnego, czyli na podstawie to podstawowe kupna sprzedaży, ale także na podstawie dziedziczenia, na podstawie objęcia udziałów w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, czy przewłaszczenie na zasiedzenie takiej nieruchomości.
W jakich, na jakich zasadach powstaje pytanie, cudzoziemcy w Polsce mogą nabywać nieruchomości? Zasady, zasada jest jedna, podstawowa, że wymaga się tu zezwolenia, które w drodze decyzji administracyjnej wydaje minister spraw wewnętrznych i minister właściwy do spraw wsi, a także po uzgodnieniu tej kwestii z ministrem obrony narodowej. Czy nabycie nieruchomości przez cudzoziemca zawsze wymaga zezwolenia? Otóż nie zawsze. Ustawa o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców przewiduje okoliczności, w których nabycie nieruchomości jest możliwe bez zezwolenia. Oczywiście te zezwolenia, te uwagi, te przepisy odnoszą się również do Polaków, byłych Polaków, którzy zmienili obywatelstwo na skutek różnych zdarzeń, czy losowych, poprzez wyjście za mąż, za mąż czy ożenek, czy poprzez rezygnację z obywatelstwa polskiego. Otóż takiego zezwolenia, zezwolenie nie jest wymagane do nabycia samodzielnego lokalu mieszkalnego w rozumieniu ustawy o własności lokalu, nabycia samodzielnego lokalu użytkowego, nabycia nieruchomości przez cudzoziemca zamieszkującego w Polsce co najmniej pięć lat od udzielenia mu zezwolenia na osiedlenie się, nabycia przez cudzoziemca będącego małżonkiem obywatela polskiego zamieszkującego w Polsce co najmniej od dwóch lat od udzielenia mu zezwolenia na zamieszkanie w Polsce i nabycie nieruchomości, jeżeli cudzoziemiec w dniu nabycia jest uprawniony do dziedziczenia ustawowego po zbywcy nieruchomości, a zbywca nieruchomości jest jej właścicielem lub wieczystym użytkownikiem co najmniej przez pięć lat. Proszę Państwa, i to jest wstęp, to wyjątek od podstawowej zasady, ale pytanie jest, dotyczy wszystkich cudzoziemców, ale pytanie jest kolejne, następujące. Czy cudzoziemcy będący obywatelami państw członkowskich Europejskiego Obszaru Gospodarczego podlegają takim samym regułom jak cudzoziemcy spoza Unii Europejskiej? Otóż nie podlegają tym samym zasadom. Ustawa przewiduje, że osoby te inne muszą ubiegać się o zezwolenie na nabywanie nieruchomości, chyba że chcą one nabyć nieruchomość rolną lub leśną. I tu mamy pewien problem, proszę Państwa, na który najczęściej się nie zwraca uwagi, bowiem nie jest to ustawa na ogół znana. Jest to ustawa z dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ustawa o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców, w której możemy, proszę Państwa, między innymi przeczytać, że Nabycie nieruchomości rolnej wymaga zgody ministra spraw wewnętrznych po uzgodnieniu tej kwestii z ministrem Obrony Narodowej. I powstaje tu kolejny problem, który wydaje mi się często jest niezrozumiały. Otóż, proszę Państwa, ustawa przewiduje, że osoby te, które są obywatelami państw Unii Europejskiej, nie muszą ubiegać się o zezwolenie na nabywanie nieruchomości. Chyba że chcą właśnie nabyć nieruchomość rolną lub leśną, jak już wskazałem. Czyli nie muszą, muszą uzyskać wówczas zgodę ministra spraw wewnętrznych przed upływem dwunastu lat od chwili wstąpienia przez Polskę do Unii Europejskiej. A Polska do Unii Europejskiej wstąpiła w kwietniu dwa tysiące czwartego roku. Również takie zezwolenie muszą posiadać, jeżeli chcą nabyć kolejny dom, drugi dom przed upływem pięciu lat od wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Jeżeli jednak nabywca tego drugiego domu y, przebywa nielegalnie i nieprzerwanie na terenie Polski przez co najmniej cztery lata lub nabywa nieruchomość w celu prowadzenia działalności hotelarskiej lub turystycznej, to polegającej na świadczeniu tych usług, to nie musi on występować o zezwolenie tej nieruchomości. Czyli jest to szereg takich różnych, nazwałbym to, kruczków prawnych albo może nieścisłości, które występują w tych w tych ustawach. Ustawa z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, przypominam. Jaki jest tryb postępowania w sprawie uzyskania zgody na nabycie nieruchomości na terytorium Polski przez cudzoziemców? Otóż należy, proszę Państwa, wystąpić z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych. Wniosek powinien zawierać przede wszystkim oznaczenie wnioskodawcy jego statusu prawnego, oznaczenie nabywanej nieruchomości, oznaczenie zbywcy, określenie formy prawnej nabycia nieruchomości, informacje o celu i możliwości nabycia takiej nieruchomości. Do tego wniosku, który cudzoziemiec powinien dołączyć dokumenty potwierdzające okoliczności, o których pisze we wniosku. Czyli może być to akt urodzenia, akt zawarcia małżeństwa, mogą być to dokumenty potwierdzające urodzenie bliskich jego mieszkających na terenie Pol- Polski, bowiem w drugim punkcie stwierdza się, że do takiego wniosku należy dołączyć dokumenty potwierdzające okoliczności potwierdzający związek cudzoziemca z Polską. Otóż nie definiuje się tych okoliczności, na czym one mogą polegać, te wskazujące na związek cudzoziemca z Polską. Ale proszę Państwa, możemy sobie wyobrazić to, że będzie to na pewno posiadanie narodowości polskiej lub polskiego pochodzenia, że będzie to zawarcie związku małżeńskiego z obywatelem Polski, że będzie to posiadanie zezwolenia na zamieszkanie na czas określony lub osiedlenie się, że będzie się członkiem władz zarządzających, na przykład prezesem, zastępcą prezesa. To są, czy wykonuje się na terenie Polski działalność gospodarczą lub rolniczą zgodnie z przepisami polskiego prawa. Otóż są to te okoliczności, które potwierdzają związki cudzoziemca właśnie z Polską, które mogą stać się tą okolicznością pozwalającą ministrowi spraw wewnętrznych na wydanie pozytywnej opinii. Czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o nabywanie nieruchomości celem zaspokojenia potrzeb życiowych cudzoziemca? No, są te ograniczenia wymienione w ustawie, a mianowicie nie może ta powierzchnia tego gruntu, który chciałby ta nieruchomość nabyć, nie może przekraczać zero przecinek pięć hektara, czyli pięć tysięcy metrów kwadratowych. No jest taki wymóg tutaj i właściwie to nie wiadomo dlaczego tylko te pięć tysięcy metrów kwadratowych można nabyć. Pewne przepisy wynikają z ustawy, o której już mówiłem, z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku o polityce rolnej państwa. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok to był okres odzyskania niepodległości. Państwu należy przypuszczać, chciało się